Dzień dobry, nazywam się Paweł Cegłowski. W dzisiejszym odcinku chcę Ci opisać pacjenta, jaki do mnie trafił w zeszłym tygodniu. Opiszę wywiad oraz jak przeprowadzałem badanie i zobaczymy, czy będziemy mieli podobne postawione hipotezy oraz czy Ty też byś wybrał takie leczenie. Zaczynam. Pacjent w wieku sześćdziesięciu dwóch lat, aktywny zawodowo, sportowa sylwetka, dobrze zbudowany. Od miesiąca uskarża się na uczucie opuchlizny oraz ból kłujący prawej kostki oraz łydki. Zgłasza trudności podczas wiązania prawego buta. W przeszłości ból kręgosłupa oraz parestezję w kończynie dolnej prawej. W demonstracji funkcjonalnej problemu pacjenta zaobserwowałem ograniczenie ruchomości zgięcia tułowia oraz rotacji w prawo. Badanie neurologiczne było negatywne, badanie neurodynamiczne także negatywne, ponieważ test S L R obustronnie wynosił sześćdziesiąt stopni bez wywołania objawów pacjenta. Podczas badania ruchomości znaczna sztywność wszystkich ruchów kręgosłupa lędźwiowego, a także większa sztywność w prawym stawie biodrowym. Na ciele pacjenta były widoczne łuszczycowe zmiany skórne. Biorąc pod uwagę historię choroby oraz duże ograniczenie ruchomości, założyłem dwa mechanizmy powstawania dolegliwości. Pierwszy to patobiologiczne zapalenie z powodu współistniejącej choroby autoimmunologicznej, mm, która u co piątej osoby zajmuje również inne stawy. Drugi to neurofizjologiczny mechanizm, a dokładnie to problem korzeniowy na skutek sztywności z powodu łuszczycowego zapalenia kręgosłupa lędźwiowego. Terapię manualną skupiłem na poprawie ruchomości zgięciowej i taką samą formę ćwiczeń zadałem pacjentowi do domu. Daj znać w komentarzach, jaka jest Twoja hipoteza, jaką Ty byś wprowadził terapię, a ja już na początku następnego odcinka opiszę efekt leczenia. Oczywiście zachęcam Cię do obserwowania mojego kanału. Pozdrawiam, Paweł Cegłowski.